Siema, siema, tutaj Tori, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z pogromców mitów w Stumble Guysie. Właśnie się znajdujemy w naszej gierce i pokażę wam dzisiaj jedenaście grubych mitów, które pisaliście wy sami. I niektóre z nich są naprawdę mocne, to wszystko sobie dzisiaj sprawdzimy. Od razu mówię, że jak wbijemy tysiąc łapek w górę pod tym odcinkiem, to dalej będę nagrywał tą serię, więc to, czy ona będzie dalej, zależy od was, dlatego każdy, kto mnie teraz słyszy i kto może, zostawia łapeczkę w górę i będę wam oczywiście mega wdzięczny, widzowie. Pamiętajcie też o tym, żeby zasubskrybować mój kanał, jeśli lubicie Stumble Guys, a ja tutaj co chwilę wrzucam jakieś fajne, ciekawe odcineczki i shortsy właśnie z tej gierki, więc jeśli lubicie Stumbla, naprawdę warto subskrybować. No i oczywiście jeszcze bardzo ważna rzecz jest taka, żebyście pisali mity do kolejnego odcinka z tej serii. No bo jak nie będziecie mi pisali mitów, które mam sprawdzić, to nie będę miał jak nagrać tego kolejnego filmu. Najciekawsze oczywiście wezmę i przetestuję na odcinku, więc myślę, że warto. No a teraz nie przedłużam już tego wstępu, no i przechodzimy do pierwszego. Mit numer jeden. Superman w grze nie ma peleryny, a w menu ją ma. To jest ciekawa sprawa, widzowie, zobaczmy sobie. Ja mam akurat tego skinka, więc bez problemu możemy go namierzyć. Proszę bardzo. No i mamy tutaj rzeczywiście, jak widzicie, takiego naszego Supermana. I normalnie pelerynkę w menu ma. Ale podobno podczas gry nie będzie miał tej pelerynki. To tutaj czerwone z tyłu z napisem S G zniknie. Więc sprawdzamy to sobie. No dobra, więc gierka startuje i teraz chwila prawdy, widzowie. Czy rzeczywiście on tutaj nie będzie miał pelerynki? Uwaga, sprawdzamy, czekajcie, muszę go namierzyć. Ma! Normalnie ma tą pelerynkę, chyba widzicie to, mordeczki. Dlatego od razu muszę obalić tego mita, no nie jest to prawdą, jak widać. Rzeczywiście tutaj tą pelerynkę ma, więc obalamy i lecimy sobie do kolejnego. Mit numer dwa, myślę, że wam się spodoba. Gdy zakręcisz siedem razy epickie lub lepsze, to na sto procent wypadnie ci legenda. No dobra, widzowie, niech będzie. No troszkę będę musiał na to niestety wydać tych tutaj specjalnych punkcików. Razy siedem, dwieście czterdzieści pięć. No ale dobra, robię to dla was, żeby przetestować tego mita. Więc ja klikam i zobaczymy. No po prostu musi być tutaj chociaż jedna legenda. Nie robię żadnych cięć, sprawdzimy, czy to się sprawdzi, czy to będzie mit potwierdzony. No na razie nie. Było blisko pandy, ale nie trafiliśmy, więc na razie jeszcze legendy nie było. Pierwszy za nami, zobaczymy. Obstawiajcie w komentarzu, czy według was to będzie potwierdzone, czy nie, bo na razie dwa spiny i dalej nie ma żadnej legendy. I byłoby śmiesznie, gdybym musiał to obalić. Wydaje mi się, że to powinno być potwierdzone. Na siedem spinów powinna być gwarantowana legenda, ale jak widzicie, znowu trzeci spin i nic nie mamy. <laughs> Ej, co jest grane? No, o kurczę, coś specjalnego! Jezu, jakby było coś specjalnego, to by było piękne. Ale dobra, no praktycznie co odcinek trafiam coś specjalnego, więc to by była taka tradycja. Ale niestety nie tym razem, chyba jeszcze dwa spiny mi zostały, albo jeden, dwa chyba. Więc to może się nie sprawdzić rzeczywiście. Na razie nie było żadnej legendy, to jest niemożliwe aż. Ostatni spin najprawdopodobniej teraz leci. Uwaga, czy to uratuje honor? Nie ma żadnej legendy. <laughs> Co jest? A ziomek pisał, że jest gwarantowane, że będzie. Więc obalamy tego mita, no nie jest to prawdą. Troszkę szkoda, bo wydałem sporo tych punkcików, a wszystko duplikaty. Mit numer trzy. Nowy skin Frozen Valkyria z tyłu swojej tarczy ma Illuminati. Dla tych, co nie wiedzą, co to jest Illuminati, to jest taki trójkąt kosmitów. On był kiedyś bardzo modny, teraz już troszkę jest o tym ciszej. Ale ponoć ten nowy skinek ma go właśnie z tyłu na swojej tarczy, więc czekajcie. Ja mam tego skina, możemy to sprawdzić. Wchodzimy sobie na jego plecy i rzeczywiście mamy taki trójkąt.
Ej, co jest grane? Zobaczcie, wam teraz to przytrzymam i zbliżę, że z tych takich małych trzech trójkątów powstał jeden duży trójkąt i w środku mamy jakieś kółko z takim znaczkiem. To rzeczywiście prawie wygląda jak Illuminati, więc spoko, myślę, że możemy potwierdzić ten mit. Dla tych, co nie wiedzą, no to Illuminati to jest właśnie takie oko w trójkącie, myślę, że kojarzycie. Mit numer cztery. Skin Inferno Dragon jako jedyny ze skinów coś specjalnego nie ma swojego zamiennika. Okej, mordeczki, tak sobie teraz myślę i chyba rzeczywiście to może być prawdą, poczekajcie. No bo zobaczcie, na przykład taka Walkiria Janet, no to ma swojego takiego samego skina zwykłego, który nie jest coś specjalny, zwykłą Walkirię. Nasz Dynamitron też ma takiego zmiennika, czyli Ninja. Albo w takim kolorku, albo w takim, ale ma. Jeśli chodzi o skinka Amethyst Nyx, coś specjalnego, czyli tego fioletowego, no to tutaj zwykły skinek Nyx też jest. Seitai Shogun, czyli ten tutaj zielony, no to chyba jest odpowiednik tego skinka. No i oczywiście Capped Goldheart swojego odpowiednika ma w tych epickich skinach, który jest tutaj. Dlatego, mordeczki, to jest prawda, bo Inferno Dragon jest jedynym skinkiem, który nie ma swojego odpowiednika, jeśli chodzi o skiny coś specjalnego. No serio, może za niedługo dodadzą twórcy właśnie jakiegoś jego odpowiednika, no zobaczymy, ale to jest mit potwierdzony i lecimy sobie dalej. Piąty mit, jak się przyjrzysz Nyx, no to ona nie ma guzików na koszulce, jak popatrzysz na Amethyst Nyx, no to ma guziki. Okej, widzowie, to jest taka ciekawostka, więc sprawdźmy to sobie. No i rzeczywiście, no Nyx tutaj nie ma żadnych takich guzików na koszulce, chyba że ten taki e, na pasie, taki żółty, co wygląda jak moneta. Więc wejdźmy sobie teraz w tego tutaj e, Amethyst Nyx, a bardziej w tą. I ona tutaj ma mieć jakieś guziki. Aha, chyba chodzi, widzowie, o te dwa. Tutaj z lewej i z prawej strony. Poczekajcie, wejdźmy sobie jeszcze raz. No tak, Nyx ich nie ma. Ej, to patrzcie, tu jest różnica pomiędzy tymi skinami. Tamta ma trzy guziki, a ta ma tylko jeden. Ej, na to nie zwróciłem nigdy wcześniej uwagi, więc dzięki za info, mit jest potwierdzony. No i dzięki wam się tego dowiedziałem. Kolejny mit i znowu dotyczący Amethyst Nyx, czyli <laughs> tego skinka, którego przed chwilą też sprawdzaliśmy. Chodzi o tego. I ponoć teraz, jak zakręcę nim siedem razy, no to będzie widać ametyst w sercu. Dobra, no to kręcimy. Raz, dobra, w sumie pokręcę tak dużo razy, żeby to szybciej przeszło. Nawet nie będę liczył, widzicie, no siedem razy na pewno tutaj mordeczki sobie zakręciliśmy. No i czy teraz tutaj gdzieś będzie, uwaga, w sercu jakiś ametyst? Hmm. Czy ja wiem? Poczekajcie, no muszę to tak na bok poprzechylać i tak dalej. Niby coś tam może jest w tym środku, ale nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, mordeczki, wy może zdecydujcie, czy w środku mamy jakiś ametyst w jej sercu. A ja ani nie obalam, ani nie potwierdzam tego mita na razie. Siódmy mit, nowy skin Frozen Valkyria jak odpadnie, to zostaje po niej ślad. Dobra, więc bierzemy sobie Frozen Valkyria, no i muszę po prostu zagrać nią giereczkę, no i przegrać. I wtedy jak przegramy na tym ekranie, to ponoć zostanie po niej ślad. Zobaczymy, czy to jest prawdą. Okej, giereczka startuje, jest to mapka Pivot Push, no generalnie nie będę tutaj wam pokazywał, jak ją przechodzę i tak dalej, bo chodzi o to, żebym odpadł, więc po prostu poczekamy sobie, jak już będzie jej koniec i wtedy się widzimy i sprawdzimy, czy zostanie jakiś ślad. A więc uwaga, gierka się skończyła, odpadam i teraz patrzymy, jak to będzie tutaj wyglądało. Uwaga, yy, wszyscy spadają, ja też zaraz spadnę i tak, został po mnie taki ślad, takie dymki były. Po żadnym innym skinie takiego czegoś nie było, tylko po mnie. O kurczę, i nie wiedziałem o tym i też na to nigdy nie zwracałem uwagi. Kolejny mit potwierdzony, ile ja się dzisiaj fajnych rzeczy dowiaduję dzięki wam. Mit numer osiem. Zmień na region Ameryka Południowa i przegraj, to dostaniesz coś specjalnego lub legendę, ale trzy razy zakręć.
No dobra, widzowie, niech będzie, niech będzie. Kolejne sobie skrzyneczki będziemy otwierać, w sensie spiny. Musimy zmienić sobie region na South America, czyli Ameryka Południowa. Dobra, więc klikamy sobie. No i co? Teraz muszę przegrać giereczkę, więc ja ją szybko sobie przegram standardowo i widzimy się po niej. I wtedy zakręcę sobie trzy epickie spiny. No dobra, więc giereczkę przerąbałem, jak widzicie, nie przeszedłem dalej. Będę mógł sobie z niej teraz wyjść i przechodzimy do trzech spinów. Klikam wyjdź, proszę bardzo. No i zobaczymy, mordeczki, jak to będzie. Czy rzeczywiście w tych trzech spinach po takim czymś trafię coś specjalnego? Kolejne sto pięć punktów poszło. No i przynajmniej, żeby dali jakieś fajne skiny. Na to liczymy. W pierwszej masakra. Nawet się nie cieszę. <laughs> Co będziemy mieli w drugiej? Dajcie coś lepszego. Dzisiaj takie słabe dropy. Było tam blisko tego kapitana Goldherta, ale niestety nie dropnął. Znowu masakryczny drop. No i ostatni... Idź pan, a idź pan, nie działa to niestety, widzowie, obalony mit, no to ja nawet tu nie będę komentował. Dzisiaj najgorsze dropy mam w tych spinach. Mit numer dziewięć, jak wbijesz dziesięć tysięcy pucharków w Stumble, to dostajesz karnet w kolejnym sezonie za free. To jest taka nagroda dla każdego za wbicie dziesięć tysięcy pucharków. Jak widzicie, ja tylu pucharków niestety nie mam, mam pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt, więc no troszkę mi brakuje, aczkolwiek wydaje mi się, że nic takiego nie ma, przynajmniej nie kojarzę, aż tak dobrze może się nie znam na Stumble Guysu, więc wy mi napiszcie, widzowie, czy to jest mit potwierdzony, czy obalony według was. Ja bym obalił tak szczerze, ale no nie mam pewności, więc żeby nie było, niech napisze najlepiej ktoś, kto wbił dziesięć tysięcy pucharków, czy wtedy dostał kolejny sezon karnetu tak jakby za darmo, że wiecie, wbijacie dziesięć tysięcy pucharków i kolejny sezon, który będzie, który się rozpocznie, no to będziecie mieli ten karnet lepszy, ulepszony za darmo. Dziesiąty mit, ten zwykły żołnierz na kapeluszu ma kartę asa. Okej, mordeczki, czyli musimy sobie przejść teraz do skinków, no i wyszukać skinka żołnierza. Okej, żołnierz jest tutaj, klikamy go sobie i ponoć on tu gdzieś ma schowaną kartę. Tak, rzeczywiście, jest to karta asa. Normalnie stali kart. Co ona robi u żołnierza w czapce? W sumie w hełmie bym to nawet nazwał bardziej. No nie wiem, co ona tam robi, mordeczki, jakim cudem ona się tam znalazła, ale spoko, no, mit potwierdzony i też w sumie nie wiedziałem o tym wcześniej. Dajcie znać, czy wy wiedzieliście, bo w bardzo dziwnym miejscu ją tutaj ukryli. <laughs> Mit numer jedenaście. Można dropnąć legendę z darmowego, ale jest na to jeden procent szans. Okej, no generalnie to, że da się trafić legendę z darmowej nagrody, to chyba jest pewne. Myślę, że każdy o tym wie. Ja niestety już otworzyłem dzisiaj te swoje darmowe, mogę teraz tylko za reklamę obejrzeć, ale nie będziemy na odcinku reklam oglądać. Szansa na skin tutaj rzeczywiście jest, ale czy to jest na pewno jeden procent na legendę? Tego nie wiem, ile ona dokładnie wynosi. Ale jest to bardzo możliwe, gdyż w rzadkiej skórce mamy trzy procent na legendarną, a w zwykłej skórce, mordeczki, mamy właśnie jeden procent. I to też jest takie trochę jakby nie patrzeć zwykłe. No mi się wydaje, że to jest koło jednego procenta albo zero przecinek pięć procent właśnie, jeśli chodzi o darmową nagrodę. Dajcie znać, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, ja też tego mita ani nie potwierdzam, ani nie obalam. A w tym odcinku to na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o łapce w górze, jeśli chcecie kolejne filmy właśnie z pogromców mitów w Stumblu. No i subskrybujcie kanał po więcej odcinków ze Stumble Guysa. Trzymajcie się do kolejnych materiałów. Siemanko!